Kiedy rozmawialiśmy o nocnym szlaku kulinarnym, to chcieliśmy pomóc gastronomii. Pomóc gastronomii, bo mówiliśmy tutaj o trudnej sytuacji postpandemicznej i zagrało. Okazuje się, że Nocny Szlak Kulinarny to impreza, która cieszy się ogromną popularnością. Tysiące gorzowian na ulicach, snujących się między restauracjami, między lokalami, dokonywali degustacji, próbowali, smakowali, poznawali nowe restauracje. No i dzisiaj mamy tego efekty. Mamy kulinarną nagrodę dla kolejnej restauracji, która pokazała swoje wybitne danie.
Był to rekordowy nocny szlak kulinarny. Takie trzy liczby, które pokazują obraz. To jest pierwsza z nich, że 32 restauracje wzięły udział, to jest 8 więcej niż w zeszłym roku. Wydaliśmy ponad 5000 kart do głosowania dla mieszkańców, to jest o 400 więcej niż w zeszłym roku. I już mamy zliczone te dania degustacyjne, które zostały podczas szlaku wydane przez wszystkie 32 restauracje i było ich ponad 10 tysięcy sztuk.
Wystartowaliśmy z ciekawości, zobaczyć, jak wypadniemy na tle innych restauracji. Naszym daniem popisowym były grateny z ziemniaka. Do tego była espuma z ziemniaka pieczonego i ziemniak pieczony w ognisku z serem twarogowym wędzonym i do tego była oliwa porowa. Zawsze cieszy każdy sukces. Uważam, że załoga się spisała bardzo dobrze. Dania, uważam, wszystkie były powtarzalne i były naprawdę bardzo smaczne i nie było osoby, której by to nie smakowało.
To jest to świetna inicjatywa, tym bardziej, że mamy też okazję się wykazać, tak? Każda restauracja coś innego serwuje, inne smaki, inny wygląd tego wszystkiego. Każdy stara się jak najlepiej wyeksponować to danie, żeby i wyglądało smacznie, no i smakowało. My przygotowaliśmy takie sztandarowe nasze danie domowe, ponieważ bardzo często w domu króluje u nas babka ziemniaczana. Także jak tylko było hasło, że ziemniak jest jakby w tym roku tym produktem, z którego mamy cokolwiek robić, nie zastanawiałam się kompletnie w ogóle. Wiedzieliśmy od razu z całą naszą rodziną, że będzie to babka ziemniaczana. Przede wszystkim trzeba kochać to, co się robi. Ja prowadzę firmę już 19 lat, także uwielbiam to, co robię. Realizuję się cały czas, doszkalam, kształcę.
To była forma promocji, a sam udział w konkursie zorganizowanym przez prezydenta było po prostu fajną formą pokazania się tutaj na mapie miasta jako restauracja, która istnieje dopiero od 6 miesięcy. Mieliśmy przygotowane dwie propozycje. Jedną konkursową, czyli nasze Placuszki z gotowanych ziemniaków w sosie kurkowym z wołowiną i chipsami z trzech różnych ziemniaków podawane w trzech różnych technikach. A bonusem na szlaku było danie, to był deser tak naprawdę, który też był wbrew pozorom z ziemniaka i to robiło naprawdę fajne wrażenie wśród gości, którzy zawitali do nas tego dnia.